Ten podpis wart jest sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, bo właśnie tyle pieniędzy gmina Krosno Odrzańskie decyzją radnych Sejmiku Województwa Lubuskiego otrzyma w ramach dwóch programów: Lubuska Baza Sportowa i Lubuska Baza Turystyczna. Krośnieński magistrat złożył dwa wnioski o dofinansowanie. W ramach Lubuskiej Bazy Turystycznej Krosno Odrzańskie pozyskało siedemdziesiąt tysięcy złotych na drugi etap modernizacji pomostu kąpielowo-spacerowego nad jeziorem Glibiel w Łochowicach.
Plaża w Łochowicach to nasz eksportowy produkt turystyczny. Spotykają się tam nasi mieszkańcy i nasi goście, którzy przyjeżdżają do miasta Krosno, do gminy Krosno Odrzańskie i chcemy zrealizować drugi etap realizowanego zadania wcześniej, czyli wymiana pomostów na nowe, żeby było bezpieczniej, ładnie i docelowo będziemy szukali rozwiązania, które tą naszą plażę jeszcze wzbogaci w inne urządzenia.
Kolejne sto tysięcy złotych, tym razem w ramach programu Lubuska Baza Sportowa, także trafi do gminy. W ramach tej dotacji zmodernizowana zostanie sala gimnastyczna w Osiecznicy. Ta modernizacja idealnie wpisuje się w kontynuację zadań inwestycyjnych w oświacie.
Wyremontowaliśmy salę gimnastyczną w szkole numer trzy. To był ten stary obiekt, to nie była hala sportowa, która została przywrócona dla naszych uczniów, a również dla naszych przedszkolaków. Mówię o, o obiekcie przy szkole numer trzy. Natomiast kolejnym obiektem na liście działań planowanych dla oświaty była sala w Osiecznicy. Chcemy wymienić tam podłogę, wymalować, zmienić oświetlenie, tak żeby zajęcia z wychowania fizycznego dla tego środowiska mogły być realizowane w dobrych warunkach.
W świetlicy w Dąbiu doszło do podpisania umów właśnie w ramach między innymi Lubuskiej Bazy Sportowej i Lubuskiej Bazy Turystycznej, ale także ochrony zabytków czy innych zadań finansowanych przez Urząd Marszałkowski. To programy, które funkcjonują już od dłuższego czasu.
Lubuska Baza Sportowa. W tym roku mieliśmy trzy miliony na to, żeby przekazać do samorządów, jak również do stowarzyszeń. pięćset tysięcy zostało przeznaczone dla stowarzyszeń, które też mają osobowość prawną i mogą również robić inwestycje. W turystyce mieliśmy w tym roku milion złotych.
Wsparcie na działania na rzecz seniorów w województwie lubuskim otrzymały także między innymi Uniwersytet Trzeciego Wieku w Krośnie Odrzańskim oraz oddział wojskowy P T T K przy Klubie piątego Batalionu Saperów w Krośnie Odrzańskim. A o tym więcej już w przyszłym tygodniu.